Uwielbiam sto dwadzieścia pięć, ma dwa razy więcej mocy. Więc powiem jeszcze za chwilę o dostępności, o terminie i o tym, ileż tu przyjeżdża. Dobry wieczór. Mam nadzieję, że przestaniemy mówić to o godzinie szesnastej, a zaczniemy o dwudziestej pierwszej, jak normalni ludzie, i że asfalt będzie cieplejszy i dni po prostu dłuższe, a wszystko po to, żebyśmy mogli cieszyć się ponownie naszymi jednośladami. Mam ogromną przyjemność podzielić się z Wami moją całą wiedzą na temat polskiej premiery Benelli B K X sto dwadzieścia pięć. Zapraszam. Słuchajcie, Benelli długo kazało nam ten projekt czekać, ale mam takie przekonanie, że wykorzystali ten czas i rzeczywiście pokazali coś, co jest godne tego czekania i godne tego czasu, który musieliśmy na tym czekaniu spędzić. Projekt, sam projekt, od samego frontu. Zwróćcie uwagę na te przestrzenie, panele, w zasadzie strefy LEDowe, nie wiem jak je nazwać, to się wymyka zupełnie temu wszystkiemu, co jest na rynku. To jest zupełne zaskoczenie, zupełna nowość. Są to takie trójwymiarowe panele LEDowe po prostu, chyba to najbliższe jest rzeczywistości. I rzeczywiście one są widoczne zarówno z przodu, jak i z boku. Nie są takim klasycznym paskiem prostym. Już to świadczy. Te dwie lampy, jedna pod drugą plus wyprofilowany daszek. Moim zdaniem wygląda ten motocykl już z przodu świetnie. Później profil. Proste linie, czyste, dużo nawiązań do, do klasyki, do tego pierwszego Benelli B K X sto dwadzieścia pięć, bodajże z lat siedemdziesiątych, o ile dobrze kojarzę. I sam zgrabny tył w wersji sto dwadzieścia pięć z bagażnikiem i lampy zespolone, czyli kierunki, pozycje i hamulce po prostu w kierunkowskazach bez lampy centralnej, niczym w B M W X R. Więc kapitalne połączenie klasyki i, i, i nowoczesności, pełne panele L E D i, i, i rozwiązania innowacyjne w tym segmencie i od Benelli to naprawdę jest spore zaskoczenie. Do, o projekcie muszę powiedzieć jeszcze, że za projekt, tak jak za projekt każdego Benelli, i to jest ogromna wartość Benelli w moim przekonaniu, jest e,
Benelli Pesaro. Centro Stile Benelli Pesaro.
tak, Centro Stile Benelli Pesaro. Jest odpowiedzialny za projekt. Powiedz jeszcze raz.
Centro Stile Benelli Pesaro.
Centro Stile Benelli Pesaro. Czyli rzeczywiście Włosi są za ten projekt odpowiedzialny, co widać w każdym detalu. Lećmy dalej. Dane techniczne. To, co jest dla Was równie istotne, albo może nawet bardziej istotne, to moc. Tutaj moc maksymalna, maksymalne piętnaście koni w tym segmencie, w tych ramach homologacyjnych to jest maksymalna moc jedenaście kilowatów, czyli piętnaście koni mechanicznych, dwanaście newtów w tym przypadku I waga na mokro, czyli zalany płynami i dziewięćdziesiąt procent paliwa w baku, sto czterdzieści osiem kilogramów, bak dwanaście litrów, czyli sto trzydzieści parę motocykl waży na sucho. Dalej zważymy go oczywiście, jak tylko przyjedzie, na pewno go zważymy i powiemy Wam dokładnie, ile waży suchy, a ile zalany do pełna. Dalej, widelec lagi o średnicy czterdzieści jeden centymetrów, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że on posiada pełną regulację przedniego zawiasu, czyli napięcie wstępne, kompresja, odbicie, to wszystko możecie sobie regulować, pobawić się tym zawieszeniem i dopasować sobie je po prostu pod, pod Wasze preferencje i zobaczyć w ogóle, jak to jest mieć regulowane zawieszenie, bo myślę, że nie wszyscy mieli okazję z takim zawieszeniem mieć do czynienia. Dalej, rozstaw osi, rozstaw kół to ponad metr czterdzieści, tysiąc czterysta dwadzieścia sześć milimetrów i bardzo duża tarcza, jak na sto dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem, dwieście osiemdziesiąt milimetrów, dwadzieścia osiem centymetrów tarcza z przodu i co ważne, oczywiście z A B S-em, tak? Czyli właściwie mamy taką maksymalną konfigurację i bardzo proszę, poprawcie mnie, napiszcie w komentarzu, jeśli jest coś y, tak wyposażonego. Mówię o takich adventurach małych, sto dwadzieścia pięć, co ma A B S, y, sześć biegów, y, pełną moc, piętnaście koni i jeszcze sporo wyposażenia, o którym powiem za chwilę. Bo znalazłem trochę konkurencji, ale nawet nie jestem w stanie porównać jeden do jednego. To też ma być krótki odcinek, więc nie o tym. Ale najbliżej chyba są Rieju, Aventura sto dwadzieścia pięć, ale tam jest C B S, nie ma właśnie chociażby handbarów i moc też jest niższa. Tak samo Malaguti. Malaguti Duna bodajże sto dwadzieścia pięć, chyba jest najbliżej, ma A B S, z kolei tam jest niższa moc i ten projekt no, już nie jest tak świeży, poza tym tam no, to, to moto są nowe u dealerów z dwudziestego drugiego roku, nie wiem, na czym polega ta marka. Podsumowując, mam prośbę, jeśli znajdziecie coś podobnego w maksymalnych i podobnych parametrach w sto dwudziestej piątce, to bardzo proszę napiszcie w komentarzu, chętnie się temu przyjrzę i chętnie go porównamy przede wszystkim z tym, co jest na rynku najlepsze. Dalej wyposażenie i tu trzeba podzielić ten motocykl na, na dwa modele, na które dzieli go producent tak naprawdę. Czyli mam B K X sto dwadzieścia pięć, to jest motocykl na kole dziewiętnastka szprychowa z przodu i siedemnastka z tyłu, czyli taki nacechowany na takiej lekko kostkowej oponie, nacechowany bardziej szutrowo do, do, dla tych, którzy, którzy jak mają tylko okazję, to gdzieś wybierają polną drogę, czy za każdym razem, kiedy właśnie mają okazję, lubią zboczyć z głównego nurtu. I wersja B K X sto dwadzieścia pięć S, czyli sport lub szosa, możemy sobie tak to interpretować, czyli siedemnastka na, z przodu, siedemnastka z tyłu na aluminiowych felgach dla tych, którzy, którzy zdecydowanie lubią asfalt. Oczywiście A B S z przodu, A B S z tyłu to w każdym z tych motocykli, handbary z kierunkami zintegrowanymi z przodu z kolei. Natomiast bagażnik jest w standardzie, ale tylko w wersji tej bez S, czyli w tej wersji B K X sto dwadzieścia pięć, czyli na dziewiętnastce z przodu. Tak to producent rozwiązał, nie wiem, ze względów stylistycznych prawdopodobnie mm, tak się mogę domyślać. Prześwit dwadzieścia trzy centymetry i bak o pojemności dwanaście litrów. To chyba najważniejsze dane techniczne. Nie chcę Was to zanudzać, tylko chciałem powiedzieć o tym, że rzeczywiście jest to lekki motocykl, a cena, <laughs> przede wszystkim cena, cena to jest piętnaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt brutto. Więc dokładając tą cenę i maksymalne wyposażenie z tym projektem, naprawdę trudno było mi znaleźć lepszego zawodnika w tym segmencie. Także ponawiam apel, jeśli coś jest podobnego albo lepszego, bardzo proszę napiszcie, na pewno porównamy, zderzymy te motocykle ze sobą. Na koniec jeszcze ciekawostka, powiem jeszcze za chwilę o dostępności, o terminie i o tym, ileż tu przyjeżdża, ale zanim jeszcze wspomnę tylko o tym, że równolegle z B K X sto dwadzieścia pięć wchodzi na rynek również B K X trzysta. B K X trzysta w zasadzie jest bardzo podobnym konstruktem, w zasadzie jest to to samo, tylko oczywiście większy silnik, nadal singiel. Oczywiście silnik jest chłodzony cieczą, nie powiedziałem chyba tego, to jest podstawa, to też jest ważna rzecz. Będzie trzysetka w tym samym nadwoziu, w zasadzie wyglądająca identycznie, w nieco innych kolorach. Trzysetka będzie ważyła tylko siedem kilo więcej, a będzie oferowała dwa razy więcej mocy. Więc myślę, że to naprawdę będzie gruby zawodnik, gruba propozycja. Nie mogę się doczekać, szczególnie właśnie trzysetki. Chociaż uwielbiam też sto dwadzieścia pięć, dają tyle lekkości, tyle po prostu takiej pierwotnej frajdy. Przypomina mi się to wszystko, jak pierwszy raz siedzieliśmy na motocyklu. Uwielbiam sto dwadzieścia pięć. Teraz tak, rzeczy organizacyjne, dostępność. Chciałbym powiedzieć, że początek marca, ale nie jestem tego terminu pewien. Przygotujmy się na połowę marca. To jest termin, o którym możemy rozmawiać. Może to będzie troszkę wcześniej, może troszkę później. Aktualnie dealerzy już część z tych najbardziej aktywnych, najbardziej niecierpliwych wystawiło już oferty na Otomoto i można te motocykle znaleźć i w domyśle sobie taką sztukę zarezerwować. A myślę, że warto, bo na początek w tej pierwszym okienku i w tej pierwszej dostawie przyjeżdża tylko sto parę sztuk, ja teraz nie pamiętam, chyba sto piętnaście i one w większości są właśnie już w rezerwacjach dealerskich, więc do marca czas szybko nam minie. Mam nadzieję, dni są coraz dłuższe, asfalt coraz cieplejszy. Dziękuję Wam za uwagę. To tyle na dzisiaj. Pa, pa.